Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Super Heroes 2. W tym odcinku lecimy sobie do Attilanu, czyli do góry, w tamtym kierunku. Zobaczymy, ile tam jest do zrobienia. Na pewno troszkę jest. Nie zaznaczyłem sobie tylko punktu, gdzie mam lecieć, ale na pewno do góry. To jestem tego na 100% pewny. Ostatnio był Asgard, który teraz jest na dole ekranu. No i już jesteśmy nad Chronopolis. Dobra, zobaczmy, gdzie mamy ten ekran, żeby odblokować. Tutaj jest. No to lecimy. I zobaczmy, ile tego jest. No trochę tego jest. Nie powiem, bo trochę tego jest. Mamy kartografa 13 na 18. I tak, gdzie my jesteśmy? Tutaj chyba, tak? Tutaj. Dobra, to weźmiemy sobie jakąś... O, może tutaj? Zagadka bliziutko. Co tu może być trudnego? Aha, tu jest pewnie klocek. Dobra, już widzę, że mamy coś z tym zrobić. A w środku mamy... Aha. Kapitan Ameryka potrzebny będzie? Chyba tak. Tutaj coś brakuje. Aha, w ten sposób. Dobra. Tutaj mamy trafić pewnie. Okej, no to zaraz, zaraz, nie wszystko na raz. Skoro to jest na czas, to musimy jeszcze coś z tym zrobić. Jak to ładnie nam pokazuje, gdzie to ma być. Okej.
Moja magia wydaje się idealna na tę okazję.
No. Co jest, za daleko jestem? No nareszcie. I to tutaj.
Okej, to by mogło zacząć działać. Ale coś mi tu jeszcze brakuje. A nie, wszystko jest chyba. Dobra, no to potrzebujemy Kapitana Ameryki. To się włączy. Dobra. To się włączy. I chyba tutaj mamy tylko z tym zrobić porządek. No. Dobra, widzę, że nie zdążyliśmy. To jest włączone już. Dobra, czyli tylko tutaj trzeba wycelować i tyle. Jeszcze raz. No, pokaż się. Byleby to tam zdążyło dolecieć. Jest. Mamy to? Mamy to? Mamy to!
Na pewno jakoś to wykorzystam.
A my lecimy dalej. Wyścig tutaj jest, ale wyścig, mam nadzieję, znaczy na pewno mnie gdzieś wyniesie daleko. Więc misja. Chociaż misja też może sporo zająć i też daleko wyprowadzić. Ale miejmy nadzieję, że to nie jest akurat ta.
Podejrzewam, że budzi się nowy nabytek naszej wieży. Moim zadaniem jako magistra jest dbanie o to, by ci, którzy niefortunnie przeszli dziką terigenezę, mieli opiekę podczas przemian. Według pogłosek pojawił się już ktoś taki, a w dodatku poświęcił się złu, co czyni tę sprawę priorytetową. Zwykle bez problemów, sprawnie i osobiście rekrutuje podobnych delikwentów, lecz ten wydaje się wyjątkowo przebiegły, a moje śledztwo póki co spełza na niczym. Raczysz mi dopomóc w tej sprawie?
Chyba muszę.
Zasięgnij języka wokół. Miejscowi będą wiedzieli wszystko, co potrzebne. Nawet nie wiedzą, co takiego wiedzą.
No to tutaj.
Złoczyńcy naprawdę dziś nie próżnują. Zajmiesz się awanturą nieopodal?
Tutaj ktoś jest.
Pierwsza informacja.
Jak tylko usłyszałam, że w Chronopolis jest latające miasto, to musiałam zajrzeć. No ale docierasz i widzisz, w sumie zwykłe miasto. Z wewnątrz w ogóle nie kojarzysz, że ono lata. Ściema!
Następna informacja jakaś, bo ta jest jakoś taka
No, najwyżej.
Pomocy!
zbędna.
Cokolwiek, jakkolwiek!
Gdzieś u góry. Tutaj, na tym piętrze mniej więcej.
Rozszalały Inhuman? Niby był ktoś, kto bełkotał o jego świętej powinności, której nie spełnił Maximus. Ale pewnie turysta, no nie? Kto wie, co tam się teraz zwiedza.
Okej, tutaj jeszcze ktoś obok.
Kryształy Terrigenu są podobno zabezpieczone i ściśle strzeżone. Więc skąd się bierze tylu tych nowych Inhumans?
Nie wiem, czy to potrzebne będzie, ta informacja. Na dole ktoś jest jeszcze. Ale zaraz tam pójdziemy. Najpierw tutaj na tym poziomie jeszcze poszukamy. A nie, to jest postać chyba... Nie, dobra, dobrze. Dobrze czy nie dobrze? Dobrze.
Ciekawe, co by było, gdyby mnie poddać Terrigenesie. Przy moim farcie pewnie bym straciła zdolności. Na przykład nie umiała dłużej liczyć do tyłu. Niby nic takiego strasznego, ale potem przychodzi Sylwester i nagle życie robi się trudne. Brrr.
<laughs> Ciekawa... O! Ale skok. Ciekawa sytuacja, taka trochę dziwna. Chyba troszkę niżej. Jeszcze niżej.
Myślę, że Avengers naprawdę mają szansę pokonać Kanga.
Zdaje się, że gdzieś przy pałacowych drzwiach plątał się jakiś bełkoczący do siebie New Human. Nie byłem dość blisko, żeby słyszeć. Black Bolt raczy wiedzieć, jak się tu dostał. Koleje kangowe tu nie jeżdżą.
Dobra.
Nie wiem, co sądzić o tych tłumach gości.
Wracamy do naszego kolegi.
Czemu wciąż mnie pytają, czy jestem leworęczny?
No, co jest?
Nie wszyscy Attilanie są odpowiednio poinformowani. Na przykład masz dla mnie informację. Twoja twarz to zdradza.
Gdzie ta nowa superistota? I czy nie używa mocy na jakimś złe sposoby?
Przy pałacu rozumiem. Ale czy cokolwiek wskazuje na jego niecne zamiary?
Zaraz poszukamy.
To chyba to.
Wygląda na to, że nasz przyjaciel jest przy pałacowej bramie. Czas tam ruszyć.
No to chodźmy. Prowadź, kolego.
Lepiej przygotować się na najgorsze. Widywałem New Humans dysponujących czymś, co można opisać tylko mianem wszechmocy, tworzących rzeczy myślą. Jest szansa, że stworzy coś niegroźnego, jak kanapkę czy baterię, ale lepiej na to nie licz.
Idę, idę.
Widzę go. Lepiej zachować ostrożność.
Rozmawiasz z królem teraz, kolego.
Jestem magister Karnak z Wieży Mądrości. Masz zaprzestać swoich knowań i pójść ze mną, abym dopomógł ci w pojęciu nowych zdolności.
Jak śmiesz! Ja mam tolerować taką bezczelność? Zaczynają się me rządy terroru. Jam niepowstrzymany. Jam jest Transformers!
Tak, śmieszne. Gonimy go.
Jest gorzej niż myślałem. Jednak nie uniknął częstej przy zdobywaniu mocy chorobliwej megalomanii. Nie wspominając, że to przezwisko jest już zajęte. Dalej! Czas w pościg!
Ciekawe, przez kogo zajęte. Gdzie my idziemy?
Ej, piszesz się na mały wspólny trening? Nigdy mnie nie znajdziecie! <laughs>
Moja spostrzegawczość nie ma sobie równych, nie dam się zmylić. Zobaczmy jednak, czy moja prawa ręka zdoła cię zlokalizować.
Już mam.
Za Asgard!
Już idę. Król cię zlikwiduje.
Ja, jak śmiesz! <laughs> Po prostu chciałem trochę uśpić waszą czujność. Tak, dokładnie, bom jest wszechpotężny!
Za nim!
Nie do końca. Biegnie? Biegnie. Gdzie jest kolejny przystanek? Czemu tak milczysz? Powiedz coś.
Tym razem ani słowem nie zdradzę swojej Ach, kurczaczek! A więc nie będę tchórzliwie milczał, jak to czyni pewien król.
Najwyraźniej przyjął nową postać. Ty chyba lubisz uderzać rzeczy. Nie będę ci więc odbierać radości.
Król więc się odezwie.
Oż ty! Transformers jeszcze powróci! Zobaczycie! A raczej wcale nie, bo będę zupełnie niewidoczny.
Pościg trwa.
Na pewno nie ma już wiele sił. Pozwólmy mu się zmęczyć i spokornieć.
Żeby król ci pomagał w twoich obowiązkach. Ojojoj. Padł jak placek.
Odkąd Kang uziemił naszą kopułę, o wiele bardziej pilnujemy bezpieczeństwa. Już wszędzie nastawiali tych małych, okropnych barierek.
Teraz tutaj?
Nie obejmujesz mej potęgi umysłem, ty śmiertelny nic!
Jedna rzecz wyróżnia się na tle innych. Ufam, że widzisz, która.
Król jest nieomylny. I powie coś na ten temat.
Poznacie, czym jest ból zadany ręką Transformersa!
Dosłownie wszystko rozwalił. Transformers. Odblokowany? Czy nie?
Nie. Transformowałem w żywą porażkę.
No cóż.
Tradycyjnie mało efektownie. Poleganie na zdolności tak prostej jak zmiana w wyposażenie to kolejny dowód na to, że zdobywanie nieludzkich mocy musi się odbywać pod nadzorem. Wieża Mądrości jest ci wdzięczna za pomoc. W tym wypadku zrezygnujemy z opłat za naukę naszego nowego członka. Szczerze nie wiem nawet, kto by je uiścił. Faktura na Transformersa raczej by nie wystarczyła.
Karnak odblokowany. A my lecimy dalej. Tylko gdzie? Gdzie jesteśmy? Tutaj. Tu jesteśmy. Tu mamy zagadkę jakąś, więc tą zagadką się możemy zająć. No to tutaj lecimy.
Attilan wita wszystkich nieludzi. Ludzi jakby chłodniej.
A jeszcze tutaj, okej.
Myślę, że Avengers naprawdę mają szansę pokonać Kanga.
Już to zrobili. Pokonali dawno. Trochę trzeba zaktualizować informacje. Iron Man, dobra.
Wyglądasz na kogoś, kogo dopuszczono by do procesu terrigenezy. No ale co tak patrzysz? Większego komplementu nie ma.
No i mamy kolejny klocek. Szukamy kolejnych zagadek. Może tutaj. Gdzie to jest?
Chyba zacna z ciebie istota.
U góry. Ciekawe jak wysoko. O, trochę niżej.
Tutaj mamy coś. Ale jak się tam dostać? No to coś dało, ale chyba trochę mało. Czy to coś pomoże? Spidey, dawno cię nie było. Może być też Spider-Gwen.
No to Spider-Woman wpajęcza do akcji!
Spider-Gwen. No i tutaj potrzebujemy Miss Marvel.
Czas na nieco słodkiej, bolesnej...
Bolesnej właśnie. Zaraz, gdzie mamy iść? Nie, tutaj, dobrze? Tak, dobrze. No idź, idź. Teraz tutaj. I gotowe. Rozwalone. Teraz tam potrzebujemy... A Thor w sumie był chyba, nie? Czy nie? Gdzieś tu jest! Dobra, zanim on by tutaj dotarł, to
Czas na nieco słodkiej, bolesnej sprawiedliwości.
trochę by to trwało. Co jest? Nie, no naprawdę zamieniłem się i muszę to jeszcze raz zrobić.
Nie przeszkadzajcie sobie, to tylko wizyta przyjaznego pająka.
Myślałem, że on był blisko, a ten się tak daleko wybrał. Do Asgardu właściwie, do siebie.
Ha?
Kolejny raz labirynt pokonany. Te zabezpieczenia w Attilanie. Dobra, i teraz nie będziemy się zamieniać, tylko po prostu postać zmienimy. Na Thora. Tutaj młotem uderzymy. Ok. I powinno być otwarte. A no tak, jeszcze raz trzeba to otworzyć, to znaczy wyłączyć ten prądy, żeby móc tam po prostu wejść.
No i teraz możemy tam spokojnie wejść, zabrać klocek
Zaiste zacna rzecz.
i wychodzić, zanim to się włączy.
Więcej ich.
Następna rzecz. Następna rzecz. Może tutaj przejdziemy się do tego pomnika ze złota. O, nawet tutaj jest. 105 potrzebne, mamy 118. Co tutaj będzie? Królewska rodzina? Chyba tak. Ciekawie to wygląda. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj kolejna zagadka. Dobra, wykonamy sobie tą zagadkę. I chyba na tym będziemy kończyć, bo ten odcinek już troszkę trwa. A zagadka? A gdzie ta zagadka w ogóle jest? O Boże, to nie tutaj. O, tutaj. Okej. Co my mamy tu zrobić? Thor musi to naładować. Co dalej? Okej, coś się dzieje.
Rozpoczynam proces destabilizacji. Główne źródło zasilania zostało...
Zniszczone.
Aktywacja awaryjnego źródła zasilania. Ciekawostka, atiliańskie moduły awaryjnego zasilania mają 37,5% szans na skuteczne działanie.
Świetnie.
Tyle samo szans ma przeciętny człowiek używający zandariańskiego komputera na uniknięcie śmiertelnych obrażeń.
Wyniki mogą się różnić.
No to runda druga. Naładowane. I drugi raz.
Rozpoczynam ponownie proces destabilizacji. Ciekawostka, atiliańskie awaryjne źródła zasilania emitują w chwili awarii fioletowy dym. Następnie dochodzi do eksplozji. Aktywacja awaryjnego źródła zasilania.
Do 3 razy sztuka. Niech będzie. Niech będzie. O, mamy dwóch Thorów. To co, jednego zamienimy na kogoś innego.
Zupełnie nie widzę problemu. Czy to brzmi jak przechwałki? Tak powinno.
No, rozwalisz to czy nie? Przecież to jest ze złota. O, teraz dopiero.
Tu potrzebujemy doktorka Strange'a. Jest tutaj niezbędny. Znowu Thor. Musi trochę pomachać swoim młotem. No i to chyba już ostatnie. Więcej nie mamy tych źródeł zasilania. Młota trzeba było użyć. To Thor to mógł sam zrobić.
Proces destabilizacji zakończony.
Złoty klocek. Mamy.
A, cóż to? Może nadzwyczajnie.
Dziękujemy za skorzystanie z atiliańskich usług destabilizacji i awaryjnych źródeł zasilania. Konto zostanie obciążone kwotą transakcji w ciągu 5 dni roboczych.
Okej, na tym sobie kończymy ten odcinek z tą informacją. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!